Dzień dobry moi drodzy. W 28 dniu na szlaku Łuku Karpat z Orszowy do Bratysławy. Dzisiaj 40 km, co wydaje się dosyć dużą, dużą odległością, bo jestem zmęczony. Ale idąc tak 3 km na godzinę, jakby za bardzo się nie zatrzymując, powinienem to dobrze dzisiaj zrobić w 13 godzin. Więc to jest ten plus, że mogę powoli iść, a i tak przejdę 40 km. A minusem tego jest to, że muszę właśnie tak jak teraz wcześniej wstawać, a poszedłem jeszcze spać. No. Mam jedzenia na 5 dni. Wychodzę z lokacji, mam naładowany sprzęt. Śniadanie nie zjadłem. Śniadanie zjem trochę chyba później. Nie jestem w stanie jeść z rana śniadań, nie potrafię. Odzwyczaiłem się jeść rano śniadania. Ale póki co czas pić kawę, bardzo dobrą kawę i wychodzić stąd z apartamentu. Posprzątałem standardowo po sobie, żeby nie zostawiać syfu, bo się tak nie robi, nie dokładajmy sprzątania pokojówkom. One zazwyczaj tak mają za posprzątanie pokoju płacone, a nie czy jest czysto, czy jest brudno. Po prostu za pokój. Tak, no i co? Pora się zbierać, pijać kawę. Kto tam pije sobie kawę, to smacznej kawusi. O, czarna ta kawa. Ale dobrze, bardzo dobrze. 6:18. Do 20 dzisiaj będę szedł gdzieś tak. Smacznej kawusi. Jeszcze na koniec tak wyglądała lokacja. Na tych dwóch łóżkach spałem, ale są dwa pojedyncze łóżka zsunięte, co mi się bardzo nie podoba. No ale jest. Dodatkowo tutaj były dwa łóżka. <laughs> Nie wiem po co. Bo pojedyncze. Ja bym, nie wiem, zabrał te łóżka stąd, bo to tu nie pasuje. Z tej strony obok łóżka są drzwi, których się nie da otworzyć. Nie wiem czemu, ale się nie da otworzyć. Może ktoś tam siedzi. A, łazienka taka standardowa, umywalka, toaleta. Wszystko tu jest, prysznic jest. Taki prysznic irytował mnie, bo nie da się go inaczej ustawić, nie lubię czegoś takiego. No plecak już leży, wystarczy go teraz tylko założyć na plecy, jeszcze dopakować resztę i można iść.
Piękny wschód słońca się zrobił dzisiaj, to trzeba przyznać, będzie dzisiaj grzało. Niestety. Tutaj bym chciał dzisiaj dotrzeć do Tusnad. 39 km, a już zrobiłem 5, więc wyjdzie mi 44 km, jak tam dotrę. No, fajnie by było. O, no, biodra mnie bolą. <laughs> Zatrzymałem się na chwilowe śniadanie. Zjadłem już, tak, oczywiście musiałem szybko zjeść, bo chcę ruszać dalej, przede mną jeszcze sporo kilometrów. Taka droga, powiem wam, nie za ciekawa tutaj jest. Ruchliwa bardzo. No mam nadzieję, że oczywiście z godzinami popołudniowymi czy coś, porannymi, późniejszymi <laughs> porannymi, to ta droga będzie mniej uczęszczana. Bo ja mam nią sporo, z 60-80 km do przejścia. 80 chyba. Czyli 2 dni muszę taką drogą iść. Nie lubię czegoś takiego. No, poza tym nie mam wody. To jest minus. Będę musiał jakoś po drodze, może jakiś sklep znajdę. Jakieś miasteczko jest za 8 km, może tam coś będzie. A poza tym wchodzę zaraz już teren bardziej górski, więc spoko, może tam jakieś źródło będzie. Wszędzie w koło jest gorąco, ja sobie siadłem, zjadłem loda, kupiłem wodę. I chyba mogę iść dalej w sumie. Ile mam kilometrów? 15 kilometrów już, no. To już trochę mam zrobione, niedługo będzie jeszcze 5 kilometrów i połowa z dzisiejszego dnia. Ale jestem w mieście, w którym miał być sklep i były dwa. Wstąpiłem do jednego z nich. Tak szczerze mówiąc, to nie chce mi się dalej iść. Ze względu na to, że te pobocze ciężko się idzie tym poboczem. Nie jest to coś prostego. No ale wiem, że za 2 dni już wejdę tak bardziej w las, albo drogi takie, nie wiem. No, jest to takie jakieś niefajne chodzić oczywiście przy drodze. Niebezpiecznie się czasami czuję, jak nieraz ktoś mega szybko przejeżdża, to się denerwuje. Jak tak można jeździć? Ludzie nie mają głowy. Ale jakoś to trzeba przeżyć, przejść bezpiecznie w miarę. Nie lubię takich tras. Poza tym jest gorąco dzisiaj. Myślałem, że będzie troszkę chłodniej. Na bluzę.
A tu jest cały czas gorąco. Cały szlak, jak nie to, że parę dni tylko padało, to non stop jest ciepło. <laughs> Jeszcze mi pewnie tego będzie brakować. Koszulki, spodenek. No ale żeby w górach. Dobra, pora iść. Za jakiś czas sobie też przystanę. Zrobię sobie parówki, bo nie chcę, żeby się zepsuły. Dzisiaj jest gorąco, a one szybko się mogą popsuć. I no nie chcę, żeby się moje jedzenie psuło. Więc za jakiś czas sobie odpalę parówki, zjem te wszystkie parówki i ruszę dalej. Póki co jestem ile? Godzinę do przodu. Teraz wychodzi, że jestem godzinę do przodu równo, dlatego pora się zbierać i dalej iść. Utrzymywać tą godzinę albo ją powiększyć, więc mógłbym tak naprawdę godzinę sobie siedzieć. Ale za bardzo nie mogę, bo chcę dotrzeć do miasta, którego mam iść. Mam 40 chyba 5 km, więc jeszcze powinienem nadgonić. No cóż, tak dzisiaj dzień. No, pora iść. Ktoś podjechał, ale to jest moja miejscowa, nawet nikt się tu nie zatrzymuje. Ja tu teraz chcę zjeść drugie śniadanie. Powiem wam, że trochę po południu, tak nie wiem, które jest nie wiem, po 14 może, czy trochę później, zmniejszyła się ilość aut, które tutaj przejeżdżają. Na całe szczęście. <laughs> No, a ja byłem w sklepie, oprócz wody, którą kupiłem, kupiłem też bagietkę taką długą i kupiłem jeszcze... Co kupiłem? A, kiełbasę. Chcę dzisiaj ognisko zrobić, może mi się w końcu uda. A tak dodatkowo, wiecie, żeby mieć coś do jedzenia na wieczór. Nie wiem, czy mi się makaron dzisiaj chce gotować, ale kiełbaskę bym sobie zjadł z ogniska. Szkoda, że nie mam tych ziemniaków, niestety. Ale trudno, bywa. Teraz no cały czas do przodu. Nie podoba mi się ta droga. W sensie, no co ja mogę się innego spodziewać? Jedna z główniejszych dróg. Za jakieś 45-50 kilometrów odbijam.
W tamtą stronę idę, na dole jest rzeka, przy której się chcę dzisiaj rozłożyć. Poza tym się fajnie tutaj ludziom musi żyć, jak mają <laughs> własny kort tenisowy, jakieś bramki. To jest do tego domu, oczywiście ktoś sobie zrobił. Ktoś chyba lubi w tenisa grać. A ja muszę znaleźć miejscówę, przy której będę spał. W sensie coś takiego, żebym mógł dzisiaj ognisko rozpalić. Wydaje mi się, że przy rzece będzie najlepiej. Wiadomo, niedźwiedzie i tak dalej, ale co ja mam zrobić? Nie chcę spotkać niedźwiedzia, no ale chcę się wyspać. No. To jest Łuk Karpat. Tutaj. No. Musicie coś robić. Nie możecie być bierni. No chyba, że macie pieniądze, to możecie sobie codziennie gdzie indziej spać, chociaż to nie do końca zawsze. <laughs> Ja nie mam, więc śpię w namiocie. <laughs> A poza tym namiot nie jest zły. Prawda, nie jest taki zły. To trzeba się przyzwyczaić. Znacznie jest lepiej teraz z krótkimi włosami, przynajmniej te włosy nie przeszkadzają. O i wszędzie psy obronno-zaczepne. Masakra, ale już mi ciężko na nogach. 38,5 km mi pokazuje. Dzisiaj trochę zrobiłem. Na takim wymęczeniu to jest naprawdę dużo. Napój pełen aspartanu. Bardzo mi się chciało pić. Cola zero, bez cukru, dobra. <laughs> Nie wytrzymałem. W zasadzie no musiałem to kupić. Muszę się może bardziej przyzwyczaić do tej coli zero. Kiedyś mi smakowała. <laughs> Wiadomo, że cola zwykła czy Pepsi smakuje lepiej. Ale zero to zero. Aspartan musi być. Chociaż no nie warto. Aspartan jest niezdrowy. Idę w stronę. Nawet nie wiem gdzie. Nie wiem, czy ja dobrze idę. Mam iść w stronę rzeki. Jak w dół to chyba dobrze. Chyba znalazłem miejscówę dla siebie. Trochę brudno, ale gdzieś tutaj w okolicy się rozłożę. Patrzcie, jak ładnie. Jest cudownie. To jest fajnie. <laughs> Tak ładnie. Kamyczki, coś. I no. Spoko to wygląda. Tu tylko jest most kolejowy, który w nocy mi może przeszkadzać. Dzisiaj już słyszałem, jak tędy jeździ pociąg. Więc może trochę przeszkadzać. Ale szukam sobie jakiejś miejscówy takiej w miarę równej, żeby rozłożyć namiot. Byłem w sklepie, kupiłem kolę zero. Słuchajcie, zero. I ja po drodze pogadałem z facetem. No trochę po angielsku mówił, powiem wam. Później dzieciaki też trochę po angielsku mówiły, pytały o mnie parę rzeczy. Odpowiedziałem i poszedłem. Życzyłem im dobrego dnia. Poszedłem, znalazłem chyba miejscówę. Tutaj jest tak trochę płasko, widzicie? Kamienie jakieś są. O nie, tu jest pełno kamieni.
Moi drodzy, w końcu rozpaliłem ognisko. Pierwszy raz na wyjściu po 28 dniach zrobiłem ognisko. Ostatnio niby robiłem, ale jakieś takie małe zgasiłem, bo to było blisko domów, ale już oficjalne jest. Robię kiełbasę. No i kładę się powoli spać, jakby nie było, prawda? Trzeba sobie odpocząć. Jutro kolejne 40 km. Dzisiejszy dzień to chodzenie przy drodze męczyło. Jutro mam to samo, ale już później już będzie dużo lepiej, bo schodzę z tej głównej drogi i będę chodził takimi troszkę bardziej bocznymi drogami, więc bardzo mi się to podoba. Poza tym te drogi będą pomiędzy górami, więc też dosyć spoko. No, a my się widzimy jutro. Do zobaczenia. Dobranoc, pa pa.